Proszę o powstanie. Do hymnu. Po hymnie spocznij.
Serdecznie witam wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości pasowania na ucznia naszej szkoły i ślubowania pierwszoklasistów. Witam panią dyrektor, witam serdecznie rodziców, zaproszonych gości, witam uczniów klasy drugiej i przede wszystkim witam was, kochane pierwszaki, bo to jest dzisiaj wasz piękny, cudowny dzień. Zapraszam wszystkich do świętowania z nami tej ważnej uroczystości.
Rozpoczęcie nauki w szkole jest ważnym momentem życia każdego dziecka. Z niecierpliwością dziecko czeka każdego dnia na spotkanie ze szkołą, z nowymi wiadomościami, przygodami. Czeka ono na dzień, w którym stanie się prawdziwym uczniem i poprzez pasowanie zostanie włączony do społeczności szkolnej.
Kochani pierwszoklasiści, od momentu wejścia w szkolne progi tworzycie razem z nami wielką szkolną rodzinę. My, starsi koledzy, wyciągamy do Was pomocną dłoń. Zawsze możecie skorzystać z naszych rad i pomocy, zwrócić się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami czy problemami. Będziemy kontaktować się z Wami na przerwie, pomagać w szukaniu zagubionych rzeczy, a czasem wspólnie się bawić. Uśmiechnijcie się, bo w szkole jest przyjemnie, miło i radośnie. Cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina.
Ze spuszczoną głową powoli idzie pierwszak i wszystko go boli, bo tornister niesie na plecach, to oznacza, że zaczął się wrzesień.
Każda książka ciężka i ważna, bo nauka to sprawa poważna. Teraz rano już wstawać już musi, chociaż tęskni do swojej mamusi.
Dziś pierwszaki szkołę już znają, z kolegami na przerwach bywają. Nowa pani też jest miła, atmosfera się nieco zmieniła. Choć tornistra stały się lżejsze i pierwszaki jakby weselsze. Teraz ciężko idą do szkoły, każdy pierwszak jest bardzo wesoły.
Przyjaciele na nich czekają i przygody nowe wzywają. Nie ma czasu, więc wstawaj, kolego, dzisiaj spotka cię coś ciekawego.
Mam tu dla was zadanie. Na jabłuszkach jest dodawanie, a tu.
Strony woła mnie i was, na naukę przyszedł czas. I kocha wszystkich klas, tropi wiedzę każdy z nas. Tropimy literki, tropimy cyferki, tropimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. W szkole świetną panią mam i kolegów wielu znam. Z nimi uczę się i gram. Więc jest super, mówię wam. Tropimy literki, tropimy cyferki, tropimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. Tropimy literki, tropimy cyferki, tropimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy.
Chcemy dziś sobie troszeczkę policzyć, dodawanie lubimy ćwiczyć. Aby zadania były z tobą, my bardzo lubimy szkołę.
Mam tu dla was zadanie, na jabłuszkach jest dodawanie, a tu leżą koszyki, odszukajcie prawidłowe wyniki. Widzę, że liczyć już potraficie, wielkie postępy szybko robicie, ale czy tańczyć także umiecie? Czy coś nam tutaj zaprezentujecie?
Zadziwiliście publiczność całą, sprawiliście radość niemałą. Same pochwały dzisiaj zbieracie, lecz jeszcze dwa zadania macie. Sylaby nam tu się pomieszały i problem zrobił się niemały. Trzeba je teraz poukładać, szybko pracować i nie gadać.
Mam dla was jeszcze zagadek kilka, pytania łatwe, każdy to przyzna. Jak się nazywa nasza ojczyzna? Białopióry ptak, naszej Polski znak.
Orzeł!
W oczach się mieni, biel czerwieni, powiada.
Flaga!
Brawo, wspaniale wam poszło. Na koniec powiedzcie mi jeszcze, co wiecie o ruchu drogowym.
Dobrze wie cała nasza klasa, że trzeba przez jezdnię przechodzić po pasach.
Pan kierowca jadąc, gdy ujrzy człowieka, nie wjeżdża na pasy, tylko grzecznie czeka.
Pieszaczek, chociaż mały, też się z nami zgodzi, że przez jezdnię po pasach przechodzić.
Gdy otwierasz rano oczy, świat koloru wita cię. Tak w zabawie, jak i w życiu, ważny przecież kolor jest. Kolor to nie tylko barwy i znaczenie ważne ma. Widzisz je idąc do szkoły, na spacerze goniąc psa. Zielone widzisz, stój, a zielone śmiało iść. A kolor pomarańczowy mówi, abyś gotów był. Po spacerze i po szkole, kiedy wracasz, przyjdzie ci uśmiechnięte trzy kolory dadzą znak, że możesz iść. Mrugać będzie jeden z drugim i kolory dawać znak. Czy bezpiecznie możesz jechać, czy za swoim światłem się. Zielone widzisz, stój, a zielone śmiało iść. A kolor pomarańczowy mówi, abyś gotów był. Powstał piosenki takiej, że kolory rządzą światem. Dobrze wiedzieć, jak są ważne, dobrze wiedzieć, ile znaczą. Bezpieczeństwa są strażnikiem, nadzorują dzień i noc. By bezpiecznie przez ulicę przechodzić czarnym Czerwone widzisz, stój, a zielone śmiało idź. A kolor pomarańczowy mówi, abyś gotów był. Stój, a zielone śmiało idź. A kolor pomarańczowy mówi, abyś gotów był.
W naszej klasie, pierwszej klasie, wre nauka, praca, wre. Koleżanki i koledzy w pracy prześcigają się.
Tak przez cały roczek szkolny uczyć się będziemy, chociaż trud to jest mozolny, wiedzę zdobędziemy.
Jeszcze w uszach szumią morskie fale, śpiewa głośno rzeźki górski wiatr. Na tak jak było, było tak wspaniale, ale teraz już do szkoły nadszedł czas. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło, przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy, by pokręci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrej chęci, wiele siły. Szkoło, witaj nasza dobra szkoło, przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy, by pokręci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrej chęci, wiele siły. Czeka na nas nasza pani, poprowadzi nas w nieznany świat. Dobra tyle, tyle tak ciekawy, ale jak w życiu znać. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło, przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy, by pokręci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrej chęci, wiele siły. Szkoło, witaj nasza dobra szkoło, przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy, by pokręci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrej chęci, wiele siły.
Dużo potraficie, wiele już umiecie. By być uczniami naszej szkoły, w pełni zasługujecie. Zatem ślubowania i pasowania nadszedł czas.
Proszę o powstanie. Poczet sztandarowy szkoły do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Ja, uczeń Szkoły Podstawowej nr 3
Ja, uczeń Szkoły Podstawowej nr 3
imienia Jana Pawła II w Rakszawie
imienia Jana Pawła II w Rakszawie, ślubuję
ślubuję sumiennie uczyć się,
sumiennie uczyć się, wzorowo zachowywać,
wzorowo zachowywać, być dobrym, uczciwym i koleżeńskim,
być dobrym, uczciwym i koleżeńskim,
pomagać innym w potrzebie,
pomagać innym w potrzebie,
okazywać szacunek starszym,
okazywać szacunek starszym,
dbać o dobre imię szkoły.
dbać o dobre imię szkoły.
Po ślubowaniu wstąp. Samorząd uczniowski do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Ja, członek samorządu uczniowskiego, wybrany przez społeczność uczniowską naszej szkoły, ślubuję godnie reprezentować interesy koleżanek i kolegów wewnątrz i na zewnątrz szkoły, dbać o działanie godnie ze statutem szkoły, być bezstronnym i sprawiedliwym w rozstrzyganiu spraw uczniowskich, być łącznikiem między społecznością uczniowską a Radą Pedagogiczną i Radą Rodziców.
Po ślubowaniu poczet sztandarowy wstąp. Spocznij.
Pozwolę ściągnąć sobie maseczkę, bo mi źle będzie mówić do Państwa w maseczce. Bardzo dziękuję. Kochane dzieci, Wystąpiliście przepięknie i było nam ciężko spotkać się na tej pięknej uroczystości, a nie wyobrażamy sobie, żeby w szkole to pasowanie się nie odbyło, bo jest już wpisane w tradycję naszej szkoły. Także do 3 razy było podejście i w końcu się udało, jesteście i tak, jeszcze jedno dziecko musiało być dowożone, bo nie do końca się czuje dobrze, ale niemniej jednak bardzo się cieszę, bo przepięknie wystąpiliście. Zawsze na pasowaniu widać, jakie już będą dzieci. Tutaj widać, że to jest klasa właśnie taka żywa. Taka jest tradycja, tak symbolicznie Was wprowadzamy do tej naszej szkoły. Już jesteście uczniami od 1 września, ale dzisiaj to już tak jest symbolicznie, że jesteście takimi prawdziwymi uczniami. A jak już będziecie po pasowaniu, to już zupełnie na 100% pierwszaki. No to po kolei pewnie ja będę podchodzić, żebyście najwyżej krok zrobicie do przodu, może sobie któraś mamusia zechce zdjęcie zrobić, czy tatuś, także zapraszam.
To z tamtej strony.
Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Ciężki? Damy radę, dobrze. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Ślubuję Cię na ucznia Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Przepraszam, poprawię Ci medal, wiesz? O, byś elegancko był. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Czy ja tutaj chyba zasłaniam Państwu, nie? Ja może tak bokiem stanę, bo tak troszkę. O! Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Ślubuję Cię na ucznia Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Oczywiście ucznia klasy pierwszej. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Chodźmy tutaj troszkę, żebyśmy się... O, dobrze. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. I chodź tutaj. Ślubuję Cię na ucznia klasy pierwszej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Dziękuję Wam bardzo, brawo dla nich.
I co, już inaczej jest, nie?
Gratulujemy! Od tej chwili jesteście pełnoprawnymi uczniami Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II w Rakszawie. Jeszcze życzenia od starszaków.
Na zakończenie naszej uroczystości chcielibyśmy w imieniu wszystkich uczniów naszej szkoły życzyć Wam, pierwszaki, dużo radości w codziennej podróży w cudowny świat nauki oraz wielu przyjaciół. Uczcie się i mówicie w dechę i niech z Was szkoła ma pociechę.
Kochane pierwszaki, jestem dzisiaj z Was bardzo, bardzo dumna. Zresztą codziennie jestem z Was dumna, ale dzisiaj wyjątkowo. A teraz chyba myślę, że najprzyjemniejszy moment, na który czekacie, czyli upominki. <laughs> Zapraszam Panią Paulinkę, przewodniczącą Rady Rodziców. Po raz pierwszy serdecznie Ci gratuluję. Gratuluję. Rączkę podaj. <laughs> To dla Ciebie, piękna niespodzianka i jeszcze książeczka. Amelka. Amelciu, gratuluję serdecznie. <laughs> Brawo, Rączka. Dla Ciebie, proszę bardzo, piękna pamiątka i książeczka. Ala Halandysz, nie jest po kolei, więc Państwa przepraszam, ale tak gratuluję, Ala. O, jest. Proszę bardzo, i książeczka dla Ciebie jeszcze. Weronisia. Weronika, gratuluję. Dla Ciebie, proszę bardzo, niespodzianka. Dawidek. Dawid, gratuluję. Dla Ciebie piękna niespodzianka i jeszcze książeczka. Dawid. Gratulacje. Dawid, piąteczka. Dobra, proszę dla Ciebie. Szczepan. Gratulacje, Szczepan. Pierwszaku. Wojtuś. Wojciech, gratulacje. Sandra. Sandrusia, ty dzisiaj poważna jesteś strasznie. Gratulacje. Proszę bardzo. Kacperek. Kacperku, gratuluję Ci serdecznie. I jeszcze Szymuś na koniec, mój drogi, ale ostatni będą pierwszymi. Gratulacje, Szymon. Jeszcze Amelka.